Siemano wszystkim, cześć, kurde, jak to leci, pomału leci, pomału do przodu, aby tak dalej, żeby się nic wiele nie działo, coś złego. Dzisiaj robimy sobie glebogryzkę, jeździmy po tym nowym stajonku cały czas. Zrobiłem dwa przejazdy tam i z powrotem i na dół i prawie mi zeszła godzina, więc to długo schodzi. Ale dobrze się dzieje, przez to się dobrze dzieje, bo jest tego kawałek. Tu jeszcze nie zrobiłem, ale tu jest zrobione, gdzie widać. Tu gdzie widać, tam Rusek stoi w polu, daleko pod lasem, znaczy niedaleko, kawałek drogi jest. No i to tak wychodzi, tak to robimy. Na razie jest tylko po razie przejechane i chyba tak to zostanie. Może przyjdą na to brony, żeby troszkę porównały. No nie wiem, co tu zrobię z tym jeszcze, ale mam taką nadzieję. Tak to widzę, jak tak to idzie. Chcę to jeszcze w tym roku to glebogryzką zjeździć. Po to, żeby następny rok było już przygotowane do siewu, kurde. O to chodzi. Tam, że mnie doora do kawałek. I mi to chyba nie pójdzie. Bo nie pójdzie, już to widzę, kurde. To słabo idzie. Tu gdzie idzie, to idzie, a tu gdzie nie idzie, to nie idzie. I nie pójdzie to. No bo nie pójdzie, kurde. I tak to jest. Czemu ruskiem na 60? Wolę ruskiem jakoś. 60 to jest taki muł roboczy, kurde. On się nadaje na przykład do rozrzucania gnoju. Zapiąć mu rozrzutnik, bo jest ciężki i ma co ciągnąć. Ruski jest troszkę słabszy. Mimo tej takiej mocy, można powiedzieć, musi dostać strasznie po gorach. A 60 no to ma co robić takim pługiem. Wtedy jest takim rozrzutnikiem, czy pługiem u dwójki zapiąć nawet, czy co. To już jest co robić. Już ma co robić z takim maszyną. A ruski no to nie. Wolę gdzieś jakoś ruskim. Nie wiem czemu, kurde. Bardziej mi się podoba ta maszyna. Nie wiem, czy się z tego względu, że się przyzwyczaiłem i dlatego, czy po prostu tak to jest. Czy nie przesiądę się jeszcze, nie zdążyłem się nauczyć jeszcze tamtym robić. Być może. Ale to wszystko przyjdzie w czasie. Tu się ostatnio 60 zakopałem. Siadła mi całkiem na dupie prawie. Tak, taką jamę wydarła. No i siadłem. Ciężko było wyjechać, ale jakoś sobie poradziłem. To jest ta pieprzona nawłoć. I chciałem się tego kosić, wziąłem to tylko pługiem przywaliłem i to się mi wlecze wszystko za mną. Tu jeszcze taki korzenek mi został. No. Ale to już pominę go dzisiaj, nie będę robił, nie będę szedł do domu po siekierę albo po co.
I to tak zrobimy. Troszkę mroziku było, więc mały, nie gaś. I tak to zrobimy. Glebogryzka naprzód, jedzie. Takie nożyki, wałek. Jak idzie, jak chce, jak idzie, tak idzie, ale idzie dobrze. Na razie na pierwszy raz, no to tak musi być. Polska maszyna i sprawuje się bardzo dobrze. Niektórzy nie są zwolennikiem polskich maszyn, a ja jestem zwolennikiem polskich maszyn. Chociaż Rusek to nie polski, no ale mówię o tym, glebogryzce. Nie no, żartuję. No taki był Rusek, trafił się i taki kupiłem. No, glebogryzka trafiła się, to kupiłem. No co się trafi takie w miarę, za w miarę normalne pieniądze się kupuje, no nie? Nie patrzcie, że takie czy takie. Tyle. Trzeba robić dalej i tyle. I będziemy jechać, no jadę tu w piasku to jeszcze lekko idzie, a tam dalej już jest taka glina trochę większa. Rusek ma co robić. No ale to maszyna też nie jest wielko, więc, bo to jest 165, więc nie jest tak źle. Co? No to lecimy, kurde. Pierwszy najwolniejszy bieg i lecimy pomału do przodu. Korzonka sobie miniemy. O. Rusek ma co robić, kurde. Także troszkę porównamy i jakoś to będzie szło do przodu. Tu jest orany kawałek, tak jak widać. To już była noc, ciemno, no i nie zdążyłem już zrobić. Próbuję przejechać, zobaczę jak to wyjdzie. Jak nie wyjdzie, no to zapnę pługi dwójki znowu do 60 i ogień z nią. Co zrobię? Jak się to dzieje? Jak ładnie to chodzi. Boję się kierownicę puścić, to na chwilę. <laughs> Ale jaja. <laughs> Ja jak berety. Widzicie, co się dzieje? Nie idzie głęboko. A to w miarę. Lecimy. Tak wygląda to glebogryzka. Piękna sprawa. Dobry zakup był, po prostu dobry zakup. Przemyślany przemyślany. Przejadę dwa razy i może być. Po jednym razie to nie będzie. Nie ma szans.
No i co, i tak se jadę i se tak będę trącił pomalutku. Takie góry, doliny, jak widać, kurde, to puga. To trzeba jakoś zrobić. Jest niby listopad, ale to można działać. Pogoda jest, to trzeba robić. Nie ma co narzekać, że źle. Mrozu troszkę było, więc jedziemy. To było orane ruskiem, a tam było orane 60. Masakra, straszna masakra. Kto się nie boi roboty, no to niech robi. Jak ktoś się boi roboty, no to co będzie robił? Jak nie ma sensu, że ciężko, że to, że w polu trzeba robić, orać, siąść, bronować, zbierać, później znowuż koszta, znowuż to. A. Nie trzeba się bać, tylko trzeba zapierdzielać i tyle. Póki ma się jakikolwiek zdrowy. No wiadomo, jak nie mają zdrowia, no to nie będę robił, nie ma szans. Niektórzy mówią, młody i głupi i narwany. Być może. Ale to wiecie. Jak to jest. Ruski se tu fajnie chodzi, pyko. Ja chcę tak pyko pomalutku, aby do przodu, do góry i wio.
Pierwszy raz zrobię cieniutko, tak delikatnie, żeby ino było. Po wierzchu. Żeby ino to poprzetrącać, a później za drugim razem troszkę głębiej. To może być. Nawet się to ładnie robi, to jest taka twardsza ziemia, widzę trochę. Także tak, widać. Nie ma co mówić, że nie. Troszkę twardsza jest, miękka już jest taka. Jechaliśmy tyle w końcu. Maszyna ino podskakuje. Bo twardsza musi być, nie ma szans. A do połowy slalomka jest twardsza, od połowy jest miękka taka, jest piątka. Także tak to idzie, jak idzie. Widać, że jest twardsza ziemia trochę. O, kamień tu. Tak, skubaniec jeden. Kamieni to chyba nie będzie brakowało. Jeszcze mi zostało połówka z tego, co tu jest. Wózkiem idzie pomału. O. Nie ma co szaleć. Maszyny nie są nowe, tylko są już używane, więc trzeba dbać. Długo mi tu schodzi do góry wyjechać, ale co zrobię? Jest tak nie inaczej, trzeba jechać do góry. Jedziemy teraz na dół. Długo schodzi, jeden przejazd mi schodzi z 15 minut prawie. To pomalutku idzie maszyna. No co to więcej gadać, no tam pod las trzeba jechać, jest tego kawał. A glebogryzka pomału idzie, tak zmasakrowane, tak widać. Tu jest tego, będę robił, tu przejadę. Dzisiaj już nie zdążę, na dół przejadę i dość.
O cholera. Coś się stało. Kamień wydarło. Ja pierdzielę. Kurde, idziemy zobaczyć, co się stało. Ale mi kamienia wydarło. Ja pierniczę. Dobrze się nic nie stało maszynie. Kurcy syny. A płyciutko puściłem. Trzeba go na bok wziąć. Kamerdołów. Nie widziałem, takie kamienie są. Taki kamerdoł. Pod glebogryzkę wpadł. Dobrze, że płytko szła. Głęboko nie szła, to się nic nie stało. Pługiem wyłożę, nie widać tego. A ta maszyna, no to zęby mo, tak jak widać, to tnie wszystko Franca jedna. Jest płyciutko puszczone, nie jest głęboko. Możemy przeszedł zobaczyć. Wszystko jest okej jeszcze. Dobrze się nie stało. Sznurków się nakleiło wszystkiego, no ale nic się nie stało maszynie. Dobra, lecimy dalej, bo do końca jeszcze z kawą jeszcze jechać. Także czasu niewiele. Dzień jest coraz, coraz krótszy. Także trzeba uciekać pomału. Do innych obowiązków, nie tylko to. Dobrze przy mrozi, to tak lekko to ściął wszystko. Pociął wszystko tak ładnie, fajnie. To zrobił nawet. Takie -2, -3. No i teraz ja tak jeszcze glebogryzkiem przelecę po tym. Po razie. I będzie jak złoto. Złoto to tu będzie rosło, bo to będzie owies. No, ale ładnie to wyszło. Także nie ma co narzekać, źle to wychodzi. O, sarenki jeszcze dwie mi przelatują. Także tam kawałek muszę jeszcze doorać. Taki winkielek mały, jak widać. Bo nie zaorałem po prostu. Ciemno było, nie zdążyłem już zrobić więcej. Tyle. Dobra, tyle tego gadania. Ja lecę, bo już nie ma czasu, a czas to... Siemano.